Cześć, dzisiaj wracamy do nagrywania po krótkiej przerwie. Oczywiście witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator dwa tysiące piętnaście. <clears throat> Mm. Mm, Po tej przerwie już nie pamiętam, co robiliśmy ostatnio, ale poza odcinkiem zrobiłem ścieżkę taką. Na chwilę Wam pokażę. Niech się... O. Tu są nasze maszyny. A te... Tak. Zobaczcie. Tu mamy ścieżkę na dojazd do pola, bo nie chcę jeździć po tej trawie. I oczywiście um, kiedyś kupimy pług i powiększymy o tyle to pole. Równo z tymi drzewami. Aha, czyli czekajcie, czy chyba trzeba siać? Czy dzisiaj akcja, akcja siania? Tak. Zobaczymy jeszcze sobie, jak ten sobie robi, radzi z tym siewnikiem. A jaki to jest obciążnik założony? Aha, sto kilo. No to powinno starczyć. Wow, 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 jak tam żebym przyhaczył. Dobrze, że to na kółkach stoi. Gdzie to tu się napełni? Tu. Um, uuu, lekki zaś, lekki się ten podnosi. O, zobaczcie, ja skręcam. Ma, dobrze. Okej. No nie wiem, chyba trzeba wziąć większy ten obciążnik. No zobaczcie, ja skręcam, a ciągnik, o, skręcam, o, o, tak skręcam, że dobrze, że mam mocne hamulce. No. No nie, nie, to trzeba na pewno większy obciążnik. Znaczy ten największy już. Aha, dobra. Nadpiłem tamto, dobra. Ale co się dzieje? No zobaczcie, taki duży ciągnik i co to? Taki ciężki ten siewnik.
Bardzo ciasno. Ale tu. O, i teraz nie jeździmy po tej trawie, tylko sobie jedziemy po ścieżce. Aha, muszę się przełączyć. O, pójdź, włącz. Sieje? Bo nie wiem. Mm, sieje. Dobra. Znowu go bokiem stawię, ja nie wiem. Jaki to trzeba moc do tego silnika? siedemdziesiąt cztery sto kilometrów, siedemdziesiąt cztery sto. No to on jest o wiele mocniejszy do tego siewnika. Gdzie powiem, spokojnie dawać radę. A jak zwolni do pięciu, nie wiem. Ja cały czas skręcam. A to będzie posiane? Dobra, będziemy siać tak. To bez sensu tam tak jeździć z tym. Musiemy ten siewnik. Wolę się męczyć za, za odcinkiem. I teraz sobie jeszcze tutaj zjedziemy. O.
Dobrze, jedziemy? Dobrze. Nie, no co jest z tym? Napiszcie w komentarzach, dlaczego to tak bokiem wchodzi i nierówno sieje. Nie wiem, nie mam pojęcia czemu. Pole, no zobaczcie, no. Nie wiem, co się dzieje, ale tego... Dobra. Ciężko to utrzymać jest w ogóle. Bo to albo ci w jedną stronę skręca, albo w drugą. A to skręcisz, to od razu ci za chwilę krzywo sieje. No co jest z tym? Cały czas bokiem. Żeby trzynaście na godzinę cały czas jechał. On chyba jedzie pięć na godzinę. Nie no, teraz trzynaście, no ale to... Co, znowu kotłować pod tą górę? Zobacz, że jakby pionowo prawie jest. I oczywiście na początek, żeby się męczyć, to musieli zrobić tak gospodarstwo albo inne pole mogli dać. Żeby od początku się męczyć na tym polu. Dobra, ja będę dojeżdżał dotąd, dopóki szybko się da jechać, a tam będę jeździł w poprzek. Jak tak zwolnię mniej niż dziesięć, to już dalej nie będę jechał. No to nie ma innego. dwanaście. jedenaście. Tutaj do tych. O. Dalej nie jadę, bo widzę, że to nie ma sensu. Tak będziemy tu jeździć, a tamten kawałek zasiejemy w poprzek. Ten kawałek jest wzdłuż, tamten w poprzek. Może tam będzie lepiej tak jeździć w poprzek. Może będzie szybciej jeździł. Nie wiem, jeszcze nie, nigdy tak nie siałem dziwnie. No a to w końcu.
No i widzicie, skręcam kołami, a cały czas mi odjeżdża. Dobra. Musimy jeszcze spłacić kredyt za ten ciągnik. Już troszkę mamy spłacone, połowę już chyba będzie. Chociaż nie połowę, bo piętnaście tysięcy musiałem wypłacić, żeby mieć na, żeby siać. Hmm. Także nie będę dużo mówił, bo nic ciekawego się tu nie na razie nie będzie działo, tylko sianie. Sianie, kosienie, kultywatorowanie i tak w koło. A później jeszcze to na początki. Najgorsze. Później to już będzie fajnie, będą krówki, będzie gnój się wywozić. Potem będzie fajnie. No na razie te pierwsze odcinki tak są. Także nie będę robił długich takich odcinków, tylko wam pokażę, że ten, że sieję, że dzisiaj będzie akcja i oczywiście poza odcinkiem to zasieję całe do końca. A kultywatorowanie to będzie całe na odcinku, bo to z czterdzieści minut wchodzi. Całego pola. Także spokojnie jest. No koszenie to też nie będę robił z, z całego pola. Tylko później oczywiście zrobimy, zrobimy odcinek z koszenia, ale nie całego pola, tylko trochę. Potem zrobimy odcinek z wywozu i sprzedanie. Potem pojedziemy spłacić kredytu trochę, trochę i, i będzie dobrze. Tak jeszcze z dziesięć razy będzie trzeba zasiać i będzie, już będzie wte-, może wtedy dziesięć razy tak zasiejemy, skosimy, zakult-, skultywatorujemy i będziemy moż-, chyba mogli powoli krowki kupować, żeby mieć jak największe plony. Krowy myślę, że na początku dwie, nie więcej, bo one potrzebują wszystkiego bardzo dużo. Hmm. Odcinek będzie około piętnastominutowy. Także żebyście tylko zobaczyli, jak to, to idzie nowym ciągnikiem. I widzicie, że mocniejszym tak sa-, samo idzie pod tą górkę, jak tym, tym normalnym. Tu pracownika ustawił, ale że tutaj tak schodzi na bok, to on będzie w ogóle mi po środku pola. Stąd pojedzie siać. Ja mam cały czas koła skręcone. Zobaczcie, tak mam prosto, a teraz mam skręcone. I tak trzeba jechać cały czas. O. Już chyba równie jest. O, znowu mnie ten odsuwa.
Dobra. No i widzicie, no co jest. Teraz znowu w drugą stronę mnie wsuwa. Tu obciążnik największy jest, nie ma większego obciążnika. Czekajcie. Jak go dźwiga do góry. No już kawałeczek jest. I brakuje mi w tej grze... Gdzie te siewniki są? Gdzie te siewniki? Nie widzę ich. A tu są siewniki u góry. Że ten jest do siania rzepaku i w ogóle, a ten jest do ziemniaków i dopiero ten duży jest do, do rzepaku, do pszenicy, a brakuje mi tak tego tak pół mniejszego, ale większy od tego na tym miejscu. Żeby był jeszcze jeden siewnik taki trochę większy od tego, bo tego to znowu będę miał ciężko ciągać jakimśkolwiek ciągnikiem. Bo ta, tym siewnikiem tak jeszcze z pół większym, to już bym mógł siać to pole. Nie, wie, nie wiem, czy nie zapowiada się sprzedaż ciągnika. Aha, pracownik, dobra. Jednego, bo teraz przecież w sumie kupiliśmy, a tyle ciągników to nam nie jest potrzebne. Chociaż później... Nie, ale to i tak będzie trzeba je sprzedać, żeby kupić lepsze. Ej, a teraz jak tu opuszczę, to co się stanie? Prawie, że na dęba, dobrze, że ten obciążnik jest. Dobra. Mm. Jadę zobaczyć, czy naprawdę trzeba sprzedać ten ciągnik, bo... Czekajcie, mamy ten i mamy jeszcze te dwa. Nie, no to myślę, że jeden można sprzedać. Aha, dobra, to czekajcie, ja sobie tu zaparkuję, pojedziemy sprzedać, spłacimy trochę kredytu i na tym skończymy odcinek. Na sprzedaży. Bo myślę, że dwa ciągniki to nawet jeden na farmie, jeden później tam u krów, krów i będzie ok, bo nie potrzeba nam tyle ciągników. W ogóle nie wiem, po co można mieć tyle ciągników. Chyba żeby grać więcej osób. Bo jak jeden, to co, pracownika jednego ustawisz i co? I tak chcesz wszystko sam robić to. Ja wiem, dobry ciągnik, dobry. Bo tamtego chcę sobie zostawić. A ten taki nowy, jeszcze czysty, to go pojedziemy sprzedać. On mi się nie przyda.
Ciekawe za ile, ile za niego dostanę. Aj, nie patrzyłam, czy coś jedzie. Czy coś jedzie? Nie. Dobra. I ile będzie? pięćdziesiąt tysięcy. Co teraz tu? Y, spłać, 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 spłać. A, jeszcze. Spłać, spłać, spłać. O. Także na tym kończymy odcinek. Trzymajcie się. Pa, pa!